Gdzie, e, czemu mi się nie nagrywa? Lol. Trollolololo. Aha, dobra. Już się nagrywa. Siemanko ludziska, z tej strony yy, Roxor i jest ze mną.
Jax, yo.
I to jest w końcu kolejny odcinek z Gears of War.
Biegu wojny.
Tak.
I kontynuujemy ten bieg, którym ostatnio zakończyliśmy. Wy tego nie widzicie, różnica tego czasu, yy, w którym zakończyliśmy, ale my to widzimy. To było chyba już z miesiąc temu, jak ostatnio nagrywaliśmy.
Tak, właśnie zrobiliśmy sobie małe wakacje podczas nag... Ło, dziura. Podczas nag... Amo, amo, moje, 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 moje. Podczas nagrywania
No.
i...
No i tak wyszło w sumie, Roxor zrobił formata, ja miałem mało czasu. I w sumie tak wyszło na to, że dopiero teraz żeśmy wrócili do tego. Jakoś tak nie jest źle, bo wy, wy nie czujecie tego, bo wy macie dalej odcinki. A u mnie ostatnich kilka odcinków do dwudziestego drugiego będzie ten. Było z tego nie, nie było tych odcinków u mnie, bo zostały uszkodzone podczas przesuwania partycji. Tak nieprofesjonalnie to zrobiłem, że się uszkodziły po prostu.
Tak, bo partycja się przesuwa, kiedy jest sformatowana.
A, A ja po prostu ją przesunąłem za pomocą programu.
Ej, coś się popsuło. Popsułeś już.
Dobry jestem, nie? O, yo! Znam tego gościa skądś.
Lol, ale się zlagował.
Doom is out? Nie, Call is out.
Kogo mam... Ej, ale nubie, w, ko ja, ja, w kogo ja mam strzelać? LOL! Już widzę. U F O do mnie idzie.
Kurwa, zjebanym przy... Yep. Idealne przeładowanie. Wracam do formy.
A ja w ogóle w gościa strzelam i go nawet nie trafiam, lol. Co on się zbugował, czy co mu się stało? O, padł.
Nie wiem.
A w ogóle poczekaj. Z pauza, zrób pauzę. Escape.
Hm.
Fuck. Opcje, ustawienia dźwięku.
What you want, Roxor?
Głośność muzyki wycisz. No bo mi się czepiały do mnie YouTube. Już.
Do mnie się YouTube nie czepiają. To ja się czepiam do YouTube'ów. Ha!
Ha!
Boże, ja jestem taki O P. O! Pierdolony z maską, frajer. Dobra, ja się tam cykać nie będę.
Got one.
Die, fucking bitch. W sumie...
Puść to.
Krzyś się na... O LOL!
O fuck!
Nie mogłem F nacisnąć.
Lo, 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 lo.
Siedzę sobie i klęczę. Dawno nie ginęłem, wiesz?
No, ja też tak jakby. On nie czuje nóg. Ja też nie czuję nóg. Ile ich tu kurwa jest? Ja pierdolę. Czy ja sobie w ogóle... O, ej, jakim chujem ja padłem? Jak byłem za samochodem.
Nie wiem, ale zajebiście, bo zaczynamy od lamienia, tak jak zwykle. <laughs> Haha.
No przecież to jest standard, nie? To jest...
Więc tak, my mamy iść tam do góry, nakurwiać jakieś...
Mosty.
Tak, właśnie tak, właśnie tak, właśnie kurwa tak.
Kurwa, kurwa, fa, fa, fa.
Jest factory. <laughs>
Kupo.
I dupa. Dobra. Nauczyłem się idealnie przeładować z powrotem, więc... Gdzie się chuju chowasz?
Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Tro, lo, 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 lo.
Kurwa nie.
Eee, to jest nasz. Ej, ja w, ja w, w, w ogóle mi nie, nie na dobre to wyszło, to nie granie w głowa.
No mi też nie. Skill zmalał do praktycznie zera. A, czaszka! Ale nikt powiedział, że snajper nie zostaje snajperem do końca życia.
O shit.
Kurwa, jebany strzał we mnie i ten mi zepsuł strzał.
Fuck. Aha, ła.
Żyj, Roxor. Ale chyba...
E. E.
To ty?
O, thanks man.
No kurwa, żeby tak z bliska jeszcze. Nie no, w sumie daleko zasięg.
Ej, co mi się stało? Przeszedłeś koło mnie i mi od ściany odkleiło.
Żywiamy ich, czy zostawiamy ich na pożarcie? Chyba zostawmy ich na pożarcie.
Wiesz, jak zjedzą ich, to nie zjedzą nas.
No tak! Nie będą głodni już, nie? O, Roxor! Help, help.
Ej, da fuck.
Może siądź na, na dzia działko tego kurwa auta i rozpierdoli ich tak szybciej.
Muszę sobie... Siedźcie tam chuje, nie... Widziałeś tamtego gościa, jak się dostał tak perfidnie?
Osłaniaj mnie! Ej.
Gdzie ty idziesz? Wycofaj się! Nie będę cię żywiał.
Haha, <laughs> nie zdążyłem nawet.
To na razie.
A może mnie bot uleczy? Pa, zabił go. Dobrze.
To ja już zabiłem.
Aha.
Kurwa, nie trafiłem, jaki fail.
Oh yeah!
A, coś mu odpadło.
Oh yeah. Ha!
Fight through the pain!
No.
Fight through the pain.
Biegnie!
O nie, ja chcę snajperkę!
Somebody help me, please.
Z powrotem. Nie, nie pomagałem mu. Zostaw! To murzyn! Zostaw! Na przynętę będzie.
Podniosłem go, niech strzela.
Oh yeah!
Bitch.
Jest winny mi bawełnę.
This is bullshit!
E, what the fuck?
They were waiting for us!
This is bullshit!
They know what we're doing! Control, this is Delta. We're stuck at an open drawbridge.
Pięknie, kurwa, pięknie.
We need to restore power to this sector. Please advise.
O.
Co, coś się... Czemu się tak się klikło?
Klikło. Coś.
Ja, ja nic nie klikałem.
Ja klikłem przez przypadek.
E, co to za chujowy dźwięk?
Mi się podoba.
<laughs> No tam raczej nie pójdziesz. Patrz, znalazłem grenade.
Mamy moce grawitacyjne jak w tym? Inwersyjnie nie mamy takich mocy.
Screw my old man.
Nie, nie mamy.
Bullshit.
Tam co, tam się odwracało tak.
He thought he could prevent this war, and look what happened.
Yeah, well, now his help end it.
Bullshit.
Somehow, I don't think he'd appreciate the irony.
E, lol! Kurwa, tepło mnie.
Ja pierdolę, Roxor.
To ja!
<laughs> Ja tak se patrzę, nie? No ludzie, przede mną nic nie ma. Kuchenka!
Pa, pa, kuchenka! A ja idę chciałem powiedzieć, pa, pa, skrzynka!
Lol.
O.
Wretches!
Cierwojady.
No ich zabijać z tego.
Nie idź, cofnij się. Ja mam kurwa cztery grenady, ty. A może my mamy iść do nich? Idą.
Scratch one grub.
Plecy!
Plecami się zajmij ty. Ja jestem przod.
Ej, co mi kurwa, ale twoje plecy były.
Ty, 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 ty! Zejdź na dół!
Pa, na suficie.
Właśnie widzę.
Widziałeś to? Ty, jaki trolling.
Widziałem. Sobie kurwa popierdalał po suficie. No i przez to, że mogę ich rozpierdolić na jego hita z uderzenia F ze snajperki.
A, padł u mnie.
Doom is out! Kuchenka. Może bym cię ożywił.
Bro to jest quest bronienie kuchenki. Nie! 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 Nie!
Really?
<laughs>
<laughs> Idziemy,
Lol.
idziemy naprawić kuchenkę. Czyli no, bronić kuchenki. Coś w tym stylu. Chuju, nieważne. Idziemy po prostu do kuchenki. Tam jest zajebiście.
Moja kuchenka.
A to chyba coś jest, było kiedyś lodówką. Ale taką starodawną. Więc zobaczyć.
Gdzie? Pokaż mi lodówkę.
Tam biegnij, śmieciu. Tu. Kamienna taka.
No, to jest, wiesz, już skamieni, skamielina z lodówki.
<laughs> Pierdolę. No. Kręć sobie tym. Ja też.
Chyba mi nie wybuchnie, nie?
O. Ja <laughs> zapomniałem.
Trafiony! Ło! Ała, rzuciłem pod nogi nam. Dobrze, nie?
Nie, to ja, to ja to zrobiłem.
Aha, to ty to zrobiłeś.
Zrób to co ja, weź wyciągnij snajperkę i bij z F.
Żebym jeszcze miał snajperkę.
Bieda. A potem ich upieczemy na kuchence. Albo w kuchence.
Tak. To jest specjalna misja Gotuj z nami.
Tyle ludzi zjedli. Normalnie, ale to YouTube, ten, do nas się przyczepi ten, jak to się nazywało? YouTube i ten jakoś tam nazywali. Sokołów! <laughs> Co to jest?
Nie wspominaj o tym, to jest moja broń, czekaj gdzieś tu. Wsysłeś ją.
Nie?
Nie, jest, masz szczęście. O, to?
No myślałem, że chcesz mieć shotguna i wszystko miałem.
No, kurwa, ja chcę shotguna, ale mi broń z piłą zajmuje. Z, z, uć, u, u, wyciąga mi. Wiesz, o co chodzi. Nie idź, bo mnie telepnie. No chuj, mam shotguna, będę koksić. Chodź, idziesz? Tu może mamy iść? Nie, tu nie. Eh. Tam chyba na dół coś mam. A w ogóle jaki bazar. Może to jakaś znajdźka będzie?
Punkt kontrolny.
Ups! Pierwojady są w budynkach. Widziałem tu w, w oknie, widziałem gościa.
A tam ścierwojady.
Eee, uciekaj! O, ammo.
Tym przyciskiem się chodziło tak śmiesznie. Tak po prostu. Kontrolem. <laughs>
Aha, trollololo. <laughs> Trollololo. Chyba do budynku mamy wejść. Tylko gdzie? Nie zbieram.
Tym, tym, tym. Tym, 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 tym.
Tu? Tak, tu. Idziesz? Patrz.
Tym, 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 tym.
Jak wchodzi grom. Grom wchodzi tak.
I w mordę.
Jeb.
Na ziemię! <laughs> O lol. Roxor!
Znalazłem kolejne dorsy. Wchodzimy?
No ja wszedłem w inne dorsy, a tam jest coś zablokowanego.
No właśnie, bo ja tutaj mam koleżków. Miałem jednego, ale chuj. <laughs>
Czy coś sobie... O, tutaj otwierałem drzwi.
Która godzina? Aha, lol.
Nie chcesz mi.
To tak czeszy, jakbyśmy w jakiejś starej łajbie byli.
Ej, ten jakiś większy był.
Back in your hole!
Wracaj do swojej nory, śmieciu.
E, tepło mnie. Coś, co, co, co mi się zrobiło?
Satellite update shows Nassau Park crawling with locust activity. There's an alternate route, but you'll have to backtrack to the bridge.
Rozmawiałem przez palce.
No time. Baird, you copy this? Don't we have a train to catch? Coordinate with control, get to those lines. We'll clear the park and meet you there.
Roxor, włączyć w ogóle ten?
Toper włączyłem, jest właśnie trzynasta minuta, szesnasta sekunda.
E.
Bum.
Kurczę my.
No, panie. O fuck, nie podoba mi się ten dźwięk.
A mi się podoba.
Wylot tunelu. To nie jest fajne.
Wszystko jest fajne. Au!
Ej, lol, lol. The fuck?
No ja zginąłem pierwszy. Chyba.
A ja zginąłem drugi i to tak było tak. I nie ma mnie. Nawet nie zdążyłem grenade'a wyciągnąć. <laughs> No suń się, grubasie. Ale żeś wyważył te drzwi.
Nie.
Uh, tak pindolnął i no raz, nie?
Ta. O! Ty kurwa.
Hmm.
Roxor!
Ej, bo coś mi tu kurwa...
Maybe help!
O! U! On jest niezniszczalny, lol! Trzy razy do niego z shotguna strzeliłem.
To jest ten problem, że on stał na tym na działku. I można sobie zajebać działko, ale trzeba jego zajebać. Chodź, idziemy. Idziemy we dwóch.
Gościu mi na schodach wyszedł.
We dwóch go... Weźmiemy go na dwa baty.
Spoko. Aha. Samo mi kopło te drzwi.
To nie te drzwi.
I mamy... Au, au, au.
To też nie te drzwi.
No fakt, to gdzie? O, tu stańmy i tu będzie pro, patrz. No, chciałbym się wychylić.
Tam były schody na górę do chuja.
To nie było te drzwi. Ja zaraz się wkurwię.
Grenade, grenade.
Fire in the hole!
Gdzie są te chuje moje drzwi? To nie ma wyjścia na górę. Mówił, dobry dom weszliśmy?
Ta, wydupcyłem ich w powietrze.
Nie, to w zły dom.
Nie ten dom! A który ty chciałaś?
On jest...
Tu łap, skurwiela.
Ten. Patrz. Tu i do góry się idzie. Tam gość na działku jest. Roxor!
Jestem! Tylko mi trzęsie ekranem. O, jest działko.
Może. I tam gościu jest.
Uh, you're blocking my shots.
I mamy działko.
A się wyłożył.
O i drugi.
Drugi!
One dead grub.
Dobra.
Hell yeah!
One dead girl. Gość siedział na sraczu, jak go napadliśmy.
Ale fajnie! I jak fajnie, że one się nie przegrzewa.
Nice!
Hedzik. O lol, zmarnowane ammo. No i znowu zmarnowane ammo. Jeszcze do tego złe przeładowanie.
Joki ogień.
Nice!
Wyprosisz się? Bo mi się zdaje, albo już nikogo nie ma. <laughs> A tak to dajesz. Ej. Halo.
Co?
<laughs>
Mówiłeś? <laughs>
Ej, co tu jest?
Jo.
O.
Amo.
Można mieć podwójnego?
Lol. Kogo?
Tego pistoleta.
<coughs> Dalej coś strzela. To jest chyba w drugim budynku jednak, wiesz?
Dupa!
No nie, i tam nie ma działka i, i w ogóle ja już.
Tego... Dlatego ja tam nie poszedłem. Powiedziałem, pierdolę, nie robię.
You're blocking my shot. Got one!
Got one.
My tu rewolwerowcy jesteśmy.
Ammo.
Sweet!
Speed.
Bo też rewol z rewolweru strzela.
Boom. Eee, halo?
Halo?
Kolego? Puk, puk. Mama cię woła.
Jak się rozplaskał.
Możemy iść już dalej. Postanawiamy.
No, bo chyba wychodzi na to, że wszystkich wycięłem.
Nie ma. Roxor, która minuta?
Spokojnie osiemnasta.
To jeszcze możemy do, iść do następnego punktu. Tak uważam. Tak było w planach.
A ja uważam, że te drzwi trzeba... Nie trzeba. A w ogóle mam ammo. Hyc. Hyc o podłogę. No i co teraz?
A...
O. Kurt scenka.
Tylko cenka. O!
Hey!
Ale masz garba.
Yo, what's up?
Jo, co tam ziom?
Gotta be close to those power lines.
Nyga?
Can you see anything up there?
Niga.
I think so. Just up ahead, across the park by that old theater. We'll move out and get Jack to start the repairs. We'll meet you at the power line. Grubs! Oh, it's game time, baby!
Czas się rozerwać.
No to było do spodziewania, nie?
No i są wszędzie, kurde.
W ogóle znowu taka lokacja, która już wygląda, jakbym ją widział.
Roxor?
What?
Tu jest łuk.
Gdzie?
Tu.
Idę, idę, idę. Ale co mi podmieni?
Don't mind if I do.
Ała.
Going fly!
O. Padłem, lol, padłem, lol. Wstałem.
Roll.
Oh yeah!
Tego jest nieśmiertelny.
Ej, lol, stoję za zasłoną i do mnie strzelają. To kurwa trolling.
Chyba.
Nie trafiłem.
Osłaniasz mnie?
Nie.
No to, no to zginę.
<laughs>
Dupa, zginę, na serio zginę. Mają snajperki, będę musiał im zajebać te snajperki. Patrzmy. Kurwa, z każdej strony chuje strzelają. Czy tu była jakaś broń? Serio.
Nie mam ammo.
Don't mind if I do.
Tam jest działko.
Gdzie?
Tu w tym, tym takim, tym baldachimie, czy jak to się nazywa.
Good to go.
Ale oni mają mieć, czy my możemy je mieć?
O, ono jest puste.
Tu masz łuk znowu.
Nie mam łuku.
No tu leży.
Wiem, ale on jest pusty.
Tu może być pusty. O lol, grenade.
No, gin, baranie. Się... Gnida do mnie przyszła, lol. A one są jakieś za inteligentne, wiesz?
Ja chuj.
<laughs> O, czyżby znowu, że, żeśmy trafili na ten moment, kiedy nie możemy przejść? Pamiętasz?
Nie wiem.
Pa- pamiętam jak dziś, to było w odcinku osiemnastym.
Wczoraj. Pamiętam jak dziś to było wczoraj. Szybko do bal...
Pamiętam jak dziś to było wczoraj.
<laughs> Do baldochinu, szybko! Wchodzimy na działko i zastrzelamy ich.
To idź, a ja cię osłaniam, ale ja nie wiem w co strzelać, bo ich za dużo jest.
Nie zdążyłem.
O, o shit, o shit.
Dobra dupa. No,
Ty to lu- lubisz mi questy w ogóle dawać, nie?
no tak.
Rebuzy. Skilluj Jaxa.
<laughs>
<laughs> Gdzieś ty padła?
Przy działku. Idealnie.
Aż tam?
Dobra dupa.
Może cię, może czekaj, czekaj, ja to, ja to uratuję. Ja tu, ja tu czuję, że ta sytuacja będzie...
Włącz sobie skilla.
Mam wszystko pod...
Ta. <laughs>
Eee...
Wszystko pod... <laughs>
<laughs>
No pod...
Pod... Pod podłogą.
No. Tam jest ammo do tego, do snajperki wziąłem. Sobie je wezmę.
A no, do snajperki.
I'll take those.
Muszę ściągnąć tamtych...
Ej, kampimy tu i strzelamy. Ja nie mam grenade'ów, fajnie.
Jezu, wlazł na tego.
No. Ale w kogo ja mam strzelać, powiedz mi?
Kut.
Oni są wszędzie.
Musimy odbić tamten... Musimy odbić ten... Tą miejscówę. Ja chuj, nie da się tego rozwalić.
Dobra, mi mission accepted. Muszę dojść do działka. Ja to zrobię.
No kurwa.
Nie, gdzie mi baranie skaczesz, głupku ty. No, przyklej się do tego, idioto.
Kurwa, żeby tak sfailować.
Aha, ej, łucznik gdzieś jest.
Taki teraz ja mam Mission Impossible.
Tak, teraz ty masz questa.
Roll. Ej, ten mam jeszcze frajerów na górze od siebie.
A to nasi są. To nam niby pomagają.
Niby.
Wykrwawiam się.
Musisz poczekać, bo mi się ammo kończy.
Ro, Lo, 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 lo.
Coś pierdzi.
Da, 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 da.
Czekaj. Z której strony?
Da, da, da.
Nowy ammo do snajperki.
Ty, ja wiem jak to jest, to jest tak jak w tym, jak w Familiadzie, idziesz do takiego pokoju i ci muzykę puszczają. Lo, lo, lo. Lo, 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 lo.
Ej, gdzie się wykrwawiasz?
Wykrwawiam się tutaj, gdzie łuk leży. Za pięć metrów skręć w prawo.
You're good to go.
Dobra, chuj. Czas na akcję. No chuju ty.
Jakby ich mniej było.
Who's next?
Bo już rozpierdoliłem połowę.
Widzisz, jaki ty zdolny chłopak jesteś.
Chuj, gdzie są? Wszystkie, strzelam wszędzie. Gdzieś muszą być.
Fajnie, że przejęliśmy działko, jak już nie mamy wrogów. I dlaczego to działko nie ma dźwięku?
Ma?
Ja nie słyszę. Ja tylko słyszę cium, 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 cium.
Jeszcze coś jest, ale nie ma. Tego zasięgu nie mam. Działka właśnie. O, znalazłem.
O, teraz słyszę.
Find those power lines. You got it.
Boomer. Strzelaj w niego. A, ła. Serio?
Kurwa, zasłonił mi ekran jebany.
Ale śmiesznie tupta.
Ja nie mogę... I wyobraź sobie, że...
Tup, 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 tup. Padłeś. Nie, nie padłeś.
Weź spierdolę od nich.
Tum, tup, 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 tup.
Jeden. Czemu aż ten drugi przyjdzie?
Gdzie on jest? On gdzieś tu koło mnie jest.
Żeby nie przez przypadek nie strzelił w ciebie. No really?
Mm, co, ścierwo jadę znowu?
No zobacz sobie!
No ja nie widzę, nie żyję.
Patrz na to, co się teraz stało. Widzisz coś tam? Trzymam dalej działko. <laughs> I nie żyję.
Blood.
To nie możesz się odczepić?
Wykrwawiam się.
Serio?
Wykrwawiam się. <laughs> No Jezusa.
Co ci się stało?
<laughs>
<laughs> Zostaw wypoczynkowego.
Ktoś mi połamał ręce i nie mogę się odczepić.
Dobra, to będziemy na tym failu kończyć odcinek.
Nie, to jest kurwa fail.
No. Coś na koniec, jakieś słowo?
To nie na... To jest nienaturalny skręt moich rąk. Czuję się jak nie powiem kto.
<laughs>
Musisz to kurwa zobaczyć sam.
Ja, ja sobie to zobaczę, tylko szkoda, że nie żyję. <laughs>
<laughs> Nie. Dobra.
Dobra.
Więc na razie.
Kończymy. Więc na razie.
Do następnego odcinka. <laughs> Komentował dla was Jax i...
I Roxor.